Podcast ten powstaje dzięki patronom, w których gronie są Marzena Sawicka, Przemek Sławiński, Damian Ruciński, Szymon Kryczka oraz Grzegorz Ludwin. Zapraszam. Cześć, dzień dobry moi podcastowicze, z tej strony Wiktor Doktór, a to siedemset trzydziesty siódmy odcinek podcastu B S S bez tajemnic. Dzisiaj postanowiłem zadać sobie takie pytanie, jak to jest z tą robotyzacją w centrach typu B P O, S S C, G B S? Jak to w ogóle wygląda? No, skąd wzięło się to pytanie? Po pierwsze, zostałem zaproszony na konferencję organizowaną przez Puls Biznesu pod koniec października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, to było gdzieś mniej więcej tydzień temu, gdzie poproszono mnie o to, abym właśnie zrobił takie przemówienie na temat stanu faktycznego, co się dzieje z tą robotyzacją w centrach G B S B P O. Jak to w ogóle się dzieje z tym zjawiskiem? Czy rzeczywiście mamy takie wdrożenia, czy ich nie mamy? Czy jest to popularne zjawisko, czy nie jest? Jakie są wyzwania w tym obszarze? A w zasadzie można by powiedzieć, że hmm, padło kilka takich założeń, które mm, spowodowały, że zmobilizowało mnie do tego, abym wziął, odpytał trochę przedstawicieli branży, jak to faktycznie u nich na tym obszarze wygląda. Co zrobiłem? Zrobiłem małą, krótką ankietę, zadając kilka pytań przedstawicielom sektora B P O, S S C, G B S, a ponieważ trochę ich znam, no to frekwencja tutaj dopisała. Z jednej strony na ankietę dostałem, e, odpowiedzi poprzez Google'a, z drugiej strony w rozmowach indywidualnych, z trzeciej jeszcze pootrzymywałem mailowo różnego typu komentarze i informacje do osób, do których zwróciłem się z taką pomocą. Część nawet przyszła bezpośrednio przez LinkedIn. Tych pytań nie było zbyt dużo, ale ich cel był bardzo prosty. W krótkich zdaniach, w krótkich słowach zobaczyć, jak wygląda stan faktyczny R P A, czyli Robotic Process Automation, na terenie centrów usług wspólnych, które mamy zorganizowane w, u nas w kraju. Hmm, mamy zorganizowane, nie tyle zorganizowane, co które u nas funkcjonują. Tych odpowiedzi przyszło do mnie ponad pięćdziesiąt, więc biorąc pod uwagę skalę rynku centrów usług wspólnych w naszym kraju, to jest całkiem niezły wynik, gdyż takich centrów mamy u nas kilkaset, no bo, e, część z nich łączy się w jakieś większe grupy, część to są oddziały różnych spółek w różnych miastach i tak dalej, i tak dalej, więc ponad pięćdziesiątka odpowiedzi może nam wskazywać, jaki jest ogólny trend rynkowy. No dobrze, to w takim razie Zaraz usłyszycie ode mnie kilka informacji bazując na zebranych danych. Opowiem Wam, czy sektor B S S w ogóle wdraża roboty. Powiem Wam też o pewnej historii wdrożeń tychże robotów u nas w naszym kraju. Powiem także o przełożeniu robotyzacji na zmniejszenie zatrudnienia, pozytywnej stronie wdrożeń robotów. Odpowiem także na pytanie, gdzie wdrażana jest automatyzacja, ta, a także kto odpowiada za wdrażanie robotów w ramach centrów typu B S S. No i na koniec taka pewna rozkminka typu czy robot, czy człowiek, albo w zasadzie może robot versus człowiek. No to zaczynamy. Słuchajcie, pytanie bardzo proste. Czy sektor B S S wdraża roboty? Z tej y, krótkiej ankiety, którą przeprowadziłem, z odpowiedzi, które uzyskałem, wynika, że sześćdziesiąt sześć przecinek siedem procent respondentów udzieliło odpowiedzi pozytywnej. Tak, czyli dwie trzecie z rynku wdraża u siebie roboty. Albo już wdrożyło, albo jest w trakcie wdrożeń, albo po prostu no, one są tam realizowane. Ale bardziej zastanowiła mnie odpowiedź tej jednej trzeciej rynku, czyli trzydzieści trzy przecinek trzy procent respondentów odpowiedziało, że nie, czyli że na terenie ich centrów operacyjnych nie ma jeszcze wdrożeń robotycznych i nad nimi w chwili obecnej nie pracują. To nie znaczy, że nie mają zamiaru zaraz zacząć, ale na chwilę obecną, analizując stan faktyczny na jesień roku dwa tysiące dwudziestego drugiego, tego typu wdrożeń nie ma. Większość tych odpowiedzi pochodziła od centrów, które są dosyć świeże, czyli które dopiero co weszły na rynek, zajęły się pewną tranzycją procesów i do momentu automatyzacji jeszcze nie doszły. Niemniej jednak taki podział jedna trzecia do dwóch trzecich już nam się tutaj rysuje. Mamy kolejną tutaj kwestię do omówienia, a mianowicie kiedy te wdrożenia w polskich centrach, no w zasadzie nie tyle w polskich, co w tych, które są w Polsce, były realizowane. Ta historia wdrożeń sięga, słuchajcie, mniej więcej okresu pięć do dziesięciu lat temu. Nie znalazłem ani jednej odpowiedzi wśród moich respondentów, żeby ktokolwiek wdrażał roboty ponad dziesięć lat temu. A mając na uwadze, że sektor G B S-ów w Polsce rozwija się już od ponad dwudziestu lat, to można powiedzieć, że dopiero mniej więcej w połowie drogi stwierdził, że poza optymalizacją procesów, taką no, czystą, nazwijmy to ludzką, procesową, zaczęto wdrażać roboty. No to zobaczmy sobie, jak to się rozkłada znowu w tych procentach. A mianowicie, mniej więcej w okresie pięć do dziesięciu lat temu jedenaście przecinek jeden procent z moich respondentów udzieliło odpowiedzi, że wtedy zaczęło wdrażać roboty u siebie. Kolejną grupę stanowiły firmy w okresie trzy do pięciu lat temu. Pamiętajcie, że o wszystkim mówimy z perspektywy roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. I w tym okresie trzy do pięciu lat temu czterdzieści cztery przecinek cztery procent organizacji zaczęło się zajmować wdrażaniem robotyki u siebie. W ostatnich trzech latach, to już kolejny wskaźnik, mamy kolejne jedenaście przecinek jeden procent z tychże moich respondentów, którzy zdecydowali się na to, aby u siebie uruchamiać digitalizację, cyfryzację czy też szeroko pojętą robotyzację. Natomiast w bieżącym roku, w roku dwa tysiące dwudziestym drugim trzydzieści trzy przecinek trzy procent respondentów udzieliło odpowiedzi pozytywnej. Mój wniosek jest następujący. To pandemia nakręciła nam coraz szersze spojrzenie na to, aby wdrażać u siebie robotykę. Pamiętajcie, że ten rok nam się jeszcze nie skończył. Ta próbka ma raptem ponad pięćdziesiąt osób, które odpytałem, pięćdziesiąt różnych centrów G B S-owych, które udzieliły mi odpowiedzi. Więc śmiem twierdzić, że ten odsetek będzie nam rósł i będziemy mieli jeszcze większy wskaźnik dla tych centrów operacyjnych, które akurat w roku dwa tysiące dwudziestym drugim zdecydowały się na wdrożenie rozwiązań robotycznych. No to przejdźmy sobie dalej. Przełożenie robotyzacji na zmniejszenie zatrudnienia. No to jest ciężkie pytanie, bo pytanie brzmiało, czy wdrożenie robotów spowodowało, że zmniejszyłeś u siebie kadrę. No, w dobie rynku pracownika to dosyć odważnie postawione pytanie, ale tym bardziej odważne odpowiedzi, bo trzydzieści trzy przecinek trzy procent odpowiedzi było pozytywnych, czyli jedna trzecia z odpytanych centrów typu G B S, B P O, S S C stwierdziła, że tak, dzięki robotyzacji mogliśmy zmniejszyć u nas zatrudnienie. Dwie trzecie z odpytanych centrów tego nie zrobiło, natomiast jedna trzecia stwierdziła, że tak, widzimy tutaj przełożenie robotyzacji na zmniejszenie kwestii osobowych u nas w firmie. No to skoro było zadane takie pytanie, to w takim razie warto było również odpytać nasze centra operacyjne pod kątem tego, jaka jest pozytywna strona wdrożeń robotów. Na to pytanie moi respondenci mogli odpowiedzieć subiektywnie, bez wybierania różnego typu opcji, po prostu udzielając swoich odpowiedzi. I pozwólcie, że Wam je zacytuję. Te odpowiedzi brzmiały: wzrost kompetencji pracowników. To pozytywna strona wdrożeń robotów. Dwa. Praca dwadzieścia cztery godziny na dobę. Trzy. Zmniejszenie nadgodzin. Cztery. Zmniejszenie liczby pracowników. To ad vocem tego poprzedniego pytania. Mniej pracy manualnej, lepsza jakość, eliminacja niektórych strat oraz błędów ludzkich, przesunięcie ludzi na działania strategiczne. O, i to jest bardzo ciekawa odpowiedź. Przejęcie z biznesu czynności w bardzo krótkim czasie. No i ostatnia odpowiedź, która tutaj wpadła, to nauczenie się wiele z obszaru budowania botów, czyli uczymy się, centra typu G B S uczą się, jak wdrażać i jak wdrażać dobrze kwestie robotów u siebie na terenie swoich centrów operacyjnych. No to kolejne pytanie, które no, aż się samo nasunęło, a mianowicie gdzie jest wdrażana automatyzacja, czyli które procesy są obejmowane mm, tymi e, kwestiami robotycznymi. I tutaj dałem listę wyboru. Ta, ta lista wyboru była dosyć szeroka, bo zaczynała się od finansów, księgowości, potem przez kadry, płace, marketing, sprzedaż, prawo, łańcuch dostaw, call contact center, dział zakupów, ale także dałem opcję, że można zaznaczyć wszystkie powyższe. I teraz posłuchajcie. Większość centrów operacyjnych, które mamy u nas w Polsce, zarówno tych w modelu B P O, jak i S S C czy G B S, zajmuje się finansami i księgowością. Więc nie ma się co dziwić, że aż połowa moich respondentów udzieliła odpowiedzi, że to właśnie w tych działach jest wdrażana automatyzacja. Kolejne dwanaście i pół procent dołożyły kadry i płace, także to procesy kadrowo-płacowe również są obejmowane automatyzacją i robotyzacją. Kolejną kostkę dwanaście i pół procent dołożyły działy Call Contact Center. Następną dwanaście i pół procent dołożył dział zakupów, a dwanaście i pół procent z moich respondentów udzieliło odpowiedzi, że wdraża automatyzację, jak to się kolokwialnie mówi, across the board, czyli we wszystkich możliwych działach operacyjnych, które ma u siebie. I to nie tylko te wymienione przed chwilą, ale właśnie te z samego początku, czyli marketing, sprzedaż, prawo, łańcuch dostaw również tam się pojawiły. Tak wygląda mniej więcej podział procentowy, jeśli chodzi o wdrażanie automatyzacji w różnych obszarach operacyjnej działalności centrów typu B P O czy też G B S w naszym kraju. pięćdziesiąt procent finanse, księgowość. Zapamiętajcie to, połowa rynku. No dobra. No i ostatnie pytanie, które tutaj też zadałem, a mianowicie, kto odpowiada za wdrożenia robotów? To pytanie miało na myśli wskazać, czy taki ośrodek decyzyjny, ośrodek zarządczy mieści się wewnątrz centrum typu G B S, B P O, czy też ro-, jest całkowicie zdany na organizację zewnętrzną, która przyjdzie, zdefiniuje, zaaranżuje, pozarządza tym wszystkim i odda gotowe. I wyobraźcie sobie, że sto procent moich respondentów powiedziało, że wewnętrzny zespół jest tutaj na poziomie tego decydenta, co, gdzie, kiedy, jak oraz nadzoruje sam proces wdrożenia. Oczywiście nie oznacza to, że firmy zewnętrzne nie są tu angażowane do współpracy, bo są i w wielu przypadkach jak najbardziej to rękoma firm zewnętrznych robotyzacja jest realizowana na terenie centrów typu B P O, G B S w Polsce, natomiast ten ośrodek decyzyjny, zarządczy jest wewnątrz firm, z którymi miałem przyjemność sobie tutaj uciąć pogawędkę albo od których udało mi się wyciągnąć odpowiedzi. No to zakończmy może ten dzisiejszy odcinek taką kwestią nieco filozoficzną, a mianowicie robot versus człowiek. Jak to się ma w tych naszych centrach typu B P O, G B S?
No to moja subiektywna ocena zarówno tej ankiety, zarówno tych rozmów, jak i w ogóle ogólnych obserwacji rynkowych jest taka, że możemy się spodziewać więcej robotów i to wszędzie. Absolutnie na każdej płaszczyźnie działalności centrów typu B S S. Tak, te roboty będą nam towarzyszyły nie tylko w finansach i księgowości, ale będą coraz chętniej wykorzystywane na różnych płaszczyznach różnych procesów, które są tutaj realizowane. Bierzemy pod uwagę tranzycję procesową, ich optymalizację, a następnie digitalizację i robotyzację. Czy kompletną, czy stuprocentową? No cóż, tego już bym nie był taki pewien. Nie da się, przynajmniej z dzisiejszej perspektywy, z roku dwa tysiące dwudziestego drugiego, zrobotyzować i zautomatyzować każdego jednego procesu. Ten pierwiastek ludzki, jakbym to ujął, zawsze, albo przynajmniej w najbliższym okresie, okresie będzie obecny. I tu warto jeszcze dodać jedną rzecz, że tego człowieka też będzie trochę więcej. No bo wciąż mi w głowie rozbrzmiewa ta moja wizyta w Stanach Zjednoczonych parę tygodni temu, gdzie ten komunikat płynący wręcz z rynku, że ludzie chcą rozmawiać z ludźmi, ten human to human, o którym ostatnio rozmawiałem nawet z Igorem Siedlarskim w poprzednim odcinku podcastu B S S bez tajemnic, będzie odgrywał znaczącą rolę. Także roboty tak i owszem, i wręcz zachęcam do ich wdrażania, natomiast nie zapomnijmy o człowieku, o empatii, która jest tutaj już kolejnym punktem, o tym, że musimy ten wątek ludzki, tych relacji człowiek z człowiekiem zostawić, dlatego że człowiek więcej zrozumie niż maszyna zero-jedynkowa, jeśli chodzi o konkretne jakieś tam unikalne kwestie związane z procesowaniem różnych procesów wewnątrz organizacji. No i na koniec może taka, taka rada, że robotyzacja robotyzacją, podejście człowieka, który oparł swoją relację z klientem o skrypt, bo my działamy w korporacjach na bazie skryptów, to jedno, ale myślmy trochę bardziej out of the box. Włączmy ten właśnie element empatyczny, ten element rozmowy człowieka z człowiekiem i być może to nam spowoduje więcej innowacyjności w prowadzeniu biznesów i być może przełoży się również na digitalizację kolejnych procesów, które w naszych organizacjach wdrażamy. A metaversum? Hmm, tak, wiem, że w ostatnich odcinkach nawiązuję do tego metaversum, bo jest to taki obszar, który daje mi do myślenia. Z jednej strony hmm, nie wiem, czy ja jestem gotowy na to, żeby przejść całkowicie do świata cyfrowego. Z drugiej strony widzę, jak różne firmy to robią i czy w metaversum możemy oprzeć nasze relacje z klientami, czy też z procesami całkowicie o roboty? To pytanie pozostawiam już dla Was. Jeżeli macie ochotę złożyć swój jakiś komentarz do tego dzisiejszego odcinka, to oczywiście zróbcie to. Możecie to zrobić zarówno na YouTubie pod materiałem, który tam się pokaże, czyli tym odcinkiem, jak gdziekolwiek, gdzie sobie go słuchacie, a możecie do mnie również napisać na LinkedInie. Tam dosyć często zaglądam, tam czytam wiadomości, tam odpowiadam na Wasze komentarze. Zachęcam, zachęcam, zachęcam. A na dzisiaj to już koniec. Żegnam się z Wami. To taka dzisiejsza rozkminka na temat badania odnośnie obecności robotów wewnątrz struktur G B S, B P O i S S C. Niskie ukłony w Waszą stronę i udanego dnia.